Jakiś czas temu na kanale pojawiły się u mnie treści związane z tym, że spółdzielnie mieszkaniowe oszukują ludzi, że uważam, że mieszkanie w bloku to jest generalnie zdzierstwo. No i sporo osób gdzieś tam z tym się zgodziła, natomiast była też część osób, która powiedziała, że mieszkanie w domu jest droższe. Ja w tym filmie chciałabym Wam pokazać, że nie jest. Oczywiście to zależy jak zawsze od tego, jakie aspekty będziemy brać pod uwagę, bo zdaję sobie sprawę z tego, że mieszkanie w bloku niesie za sobą pewne plusy na zasadzie, że nie trzeba się niczym przejmować, nie trzeba się przejmować tym, czy nam dach przecieka, nie trzeba się przejmować tym, czy elewacja jest do remontu. Natomiast chciałabym się tutaj skupić na takich miesięcznych opłatach, bo wiadomo, że gdzieś tam sumarycznie ten dom oczywiście, że wyjdzie drożej, patrząc na to, że w dom cały czas trzeba inwestować, rzeczywiście czasami są rzeczy, które trzeba naprawić i tak dalej, więc jakby to jest, nie podlega dyskusji, że dom gdzieś tam sumarycznie zawsze wyjdzie drożej, ale mm, nie chodzi mi o takie ogólne spojrzenie, tylko chodzi mi o aspekt e, miesięcznych opłat, mm, więc nie będę tutaj też uwzględniać jakichś podatków od gruntu, e, bo to nie do końca będzie miało sens, bo jeden postawi sobie dom na e, działce tysiąc metrów, jeden postawi sobie dom na działce pięć tysięcy metrów i ten podatek no, będzie różny. Nie będę tutaj mówić też o ubezpieczeniu, ponieważ są różne warianty tych ubezpieczeń i no, niektórzy mogą płacić tyle samo za ubezpieczenie mieszkania, co za ubezpieczenie domu, więc to są takie różne aspekty, których nie chciałabym brać tutaj pod uwagę. Chciałabym wziąć pod uwagę takie najbardziej podstawowe, czyli prąd, woda, e, ogrzewanie oraz e, śmieci. Te cztery aspekty e, sobie porównamy. My, słuchajcie, w naszym domu mieszkamy już e, od czerwca, czyli e, trzy miesiące. Swoją drogą jestem w szoku, jak to minęło i z jednej strony już to jest dla mnie takie oczywiste, że tutaj mieszkamy, już się totalnie przyzwyczaiłam, że trzeba dalej jechać i totalnie jest to dla mnie normalnością. Natomiast gdzieś tam jak sobie pomyślę, że to już trzy miesiące, no to jest to dla mnie naprawdę dosyć dziwne. Jeśli chodzi o um, opłaty w mieszkaniu, to my wcześniej mieszkaliśmy w mieszkaniu, które miało pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Było to mieszkanie moich dziadków, w związku z tym e, nie będę tutaj mówić o kwocie wynajmu, no bo my jakby tej kwoty nie płaciliśmy.
Wiem, że jeżeli ktoś wynajmuje mieszkanie, no to to już są też kosmiczne kwoty i, i to też bardzo często wychodzi drożej niż wzięcie kredytu. Więc tutaj kwestii takich typu właśnie koszt wynajmu czy kredytów nie będę też podejmować. Niech każdy sobie sam przekalkuluje, czy bardziej mu się opłaca wziąć kredyt, czy płacić kredyt komuś. Więc ja będę porównywać właśnie te cztery takie najważniejsze aspekty. Więc jeśli chodzi o nasze mieszkanie, w którym wcześniej byliśmy, to było pięćdziesiąt metrów kwadratowych i było to mieszkanie spółdzielcze, gdzie co miesiąc trzeba zapłacić do spółdzielni czynsz i tam są uwzględnione, wiecie, jakieś opłaty administracyjne, śmieci, zaliczka na wodę i to, że jest to zaliczka, to jest tutaj kluczowe, ponieważ my co roku mieliśmy dopłatę w wysokości od tysiąca do dwóch i pół tysiąca złotych. Uśredniłam to jako powiedzmy tysiąc pięćset złotych rocznie. Fakt, że tam mieliśmy z nimi różne przeboje i nie zawsze te opłaty były prawidłowo naliczane, ale mniej więcej około tego tysiąca pięciuset złotych, no mniej więcej zawsze musieliśmy dopłacać. Więc jeśli chodzi o mieszkanie, tam było pięćdziesiąt metrów kwadratowych i tam za prąd płaciliśmy około dwieście pięćdziesiąt złotych na dwa miesiące, czyli miesięcznie możemy przyjąć, że było to sto dwadzieścia pięć złotych. Zaraz powiem, jeżeli będziemy już przy opłatach przy domu, jakie sprzęty nam tutaj doszły i dlaczego pewnie ta kwota jest tutaj większa za prąd. Jeśli chodzi o wodę, no to ona była uwzględniona właśnie w tym czynszu. My czynszu płaciliśmy pod koniec już dziewięćset pięćdziesiąt trzy złote po tych wszystkich podwyżkach, które były cyklicznie cały czas, tam była jakaś podwyżka tego czynszu. Pamiętam, że była tam raz kwota siedemset, później osiemset i właśnie doszło do dziewięćset pięćdziesiąt trzy złote za dwie osoby, słuchajcie. Chociaż e, przyznam się szczerze, że tam chyba była zgłoszona jedna osoba do śmieci, tak, bo wcześniej tam mieszkała moja prababcia i my tego nie zmienialiśmy, więc jeśli tam by były dwie osoby, to teoretycznie powinniśmy płacić e, jeszcze więcej, bo tam też była wliczona kwota e, za śmieci. W każdym razie czynsz w wysokości dziewięćset pięćdziesiąt trzy złote był płacony co miesiąc, niezależnie od tego, czy było grzane, czy nie było grzane. E, W każdym po prostu miesiącu trzeba było to zapłacić i w tym już była kwota za ogrzewanie. Natomiast tam nikt nie liczył żadnego zużycia, po prostu ogrzewanie było włączone i można było dać tyle, ile fabryka dała, o ile to ogrzewanie było włączone. Bo były sytuacje, jak na przykład teraz, gdzie był wrzesień, ja jestem zmarzluchem, więc mi już naprawdę było na maksa zimno na przykład, a ogrzewanie tam jeszcze nie było włączone, bo tam jest jakaś zasada, że musi temperatura przekroczyć poniżej iluś tam przez ileś dni i chyba jeszcze musi być jakiś parametr nocny spełniony, więc ja bardzo często tam marzłam i bardzo, bardzo czekałam, aż to ogrzewanie będzie włączone.
No ale tą kwestię już jakby pominę. Więc tak, mamy sto dwadzieścia pięć złotych, jeśli chodzi o prąd, dziewięćset pięćdziesiąt trzy złote, jeżeli chodzi o czynsz. Tutaj mamy już ogrzewanie i śmieci. Eee, no i słuchajcie, jeśli chodzi o tą wodę, to przyjmijmy, że skoro em, raz na rok musieliśmy dopłacać tysiąc pięćset złotych, to przyjmijmy, że około stu dwudziestu pięciu złotych miesięcznie jeszcze za wodę musieliśmy dopłacać. Do tego mogłabym doliczyć jakąś butlę z gazem, którą cyklicznie gdzieś tam kupowaliśmy raz na jakiś czas, ale nie będę tego tutaj doliczać, bo to gdzieś tam był koszt, który pojawiał się nieregularnie, więc nawet nie wiem, jaką kwotę miałabym tutaj przyjąć. Podsumowując, tysiąc dwieście trzy złote miesięcznie mi wyszło, słuchajcie, za mieszkanie własnościowe. I taką kwotę co miesiąc trzeba zapłacić za pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Dla mnie, szczerze, to jest po prostu kosmos. I dla porównania, dlaczego to jest kosmos, powiem Wam, jakie opłaty aktualnie ponosimy w domu. Aktualizację tego filmu e, zrobię e, po okresie zimowym, gdzie powiem Wam, ile dokładnie e, płaciliśmy za prąd w takich miesiącach zimowych. My, jak wiecie, mamy mm, pompę ciepła, ale e, będzie to bardzo fajne porównanie i mniej więcej będzie można stwierdzić właśnie, ile e, za to ogrzewanie wyszło, mm, ponieważ otrzymaliśmy już nasz pierwszy rachunek za pełne dwa miesiące mm, mieszkania, jeśli chodzi o prąd, i otrzymaliśmy ten rachunek na pięćset siedem złotych i to dokładnie było, słuchajcie, czterysta czterdzieści siedem kilowatogodzin. Z tym, że mm, może być to dużo, bo my zaczęliśmy w tym czasie, wtedy w tym czasie, za jaki otrzymaliśmy rachunek, używaliśmy osuszacza powietrza, który dosyć sporo tej energii mógł pobrać. Poza tym w domu doszło nam, doszła nam spora ilość sprzętów, których w mieszkaniu nie mieliśmy. Mam tu na myśli płytę indukcyjną, mam tutaj na myśli suszarkę bębnową, która chodziła, słuchajcie, na full, bo jak my się tu wprowadzaliśmy, to ja wszystko prałam, suszyłam, prałam, suszyłam, prałam, suszyłam, żeby na czysto wkładać do szafy. I też ani razu, ani razu, jak tutaj mieszkamy, nie rozłożyłam zwykłej suszarki. Więc ta suszarka bębnowa po prostu chodzi cały czas, około, jakbym miała powiedzieć, to raz dziennie, bo czasami jest tak, że wstawię dwa razy suszarkę albo trzy, a później przez dwa dni nic, a czasami jest tak, że po prostu codziennie mm, po jednym razie. Więc mniej więcej możemy przyjąć, że raz dziennie suszarka chodzi, tym samym raz dziennie pralka, no ale pralkę już mieliśmy w mieszkaniu, e, czyli ze sprzętów, które nam doszły, to jest indukcja, suszarka bębnowa oraz e, zmywarka. E, doszedł nam jeszcze rekuperator, ale rekuperator dopiero został teraz uruchomiony, więc na razie no nie powiem Wam, ile on prądu zużywa, więc no, to jest taka kwota i uważam, że jest to kwota akceptowalna. Musimy tutaj też sobie na pewno powiedzieć, że ta, to zużycie prądu teraz było u nas większe niż w mieszkaniu, z tego względu, że w mieszkaniu ta ciepła woda była uwzględniona w tym czynszu. Tam rachunek za wodę był za ciepłą i za zimną, a tutaj od wodociągów otrzymujemy tylko rachunek za zimną wodę i za ścieki. No a wodę dogrzewamy sobie sami, więc tutaj w tych pięciuset złotych też jest grzanie wody na dwa miesiące. I to jest właśnie rachunek na dwa miesiące. Za wodę otrzymaliśmy rachunek trzysta dwadzieścia jeden złotych i to już jest rachunek po tych wszystkich podwyżkach. I jeśli chodzi o ścieki, to u nas jest kwota dosyć duża, bo za ścieki płacimy, już Wam mówię, osiemnaście złotych chyba, jeśli dobrze pamiętam. Także trzysta dwadzieścia jeden złotych dokładnie za wodę za dwa miesiące i to jest woda zimna plus ścieki. I tutaj przy domu musimy doliczyć jeszcze kwotę za śmieci i tutaj już mamy <laughs> zgłoszone normalnie dwie osoby i za śmieci płacimy pięćdziesiąt trzy złote. Łącznie, słuchajcie, miesięcznie to jest czterysta sześćdziesiąt siedem złotych. Czyli w tym momencie, słuchajcie, to jest praktycznie ponad połowę mniej, a nawet mogłabym się pokusić, że to jest jedna trzecia kwoty, którą płaciliśmy w mieszkaniu. E, oczywiście przeliczając już to na kwotę miesięczną, no bo pięćset złotych dzielimy na pół, wodę dzielimy na pół i e, śmieci pięćdziesiąt trzy złote co miesiąc, więc czterysta sześćdziesiąt siedem złotych miesięcznie. Tyle kosztowało nas jakby mieszkanie w domu w stu pięćdziesięciu metrach. Dla mnie to jest, słuchajcie, kosmos. Wiadomo, że w tym momencie ja muszę patrzeć na to, że mieszkanie w domu latem jest tańsze niż zimą. Dlatego powiedziałam, że zrobimy aktualizację po miesiącach zimowych, gdzie na pewno ta kwota za prąd będzie dużo, dużo, dużo wyższa. Ale nawet jeżeli doliczymy sobie ten tysiąc złotych powiedzmy miesięcznie za grzanie w domu, gdzie uważam, że i tak to jest bardzo duża kwota i wydaje mi się, że będzie to mniej. Podejrzewam, że tysiąc złotych wyjdzie nam na dwa miesiące, a przynajmniej mam taką nadzieję, ale policzmy nawet ten tysiąc, to i tak wychodzi nam to na to samo, czy mieszkamy w pięćdziesięciometrowym mieszkaniu, czy w stupięćdziesięciometrowym domu, albo nawet w domu wychodzi taniej. Sporo osób mi nie wierzyło, sporo osób mówiło, że to niemożliwe, że na pewno dom wychodzi drożej i tak jak mówię, jeśli byśmy mieli spojrzeć na całokształt, na ogół, na wszystko, no to pewnie tak.
Ale jeżeli patrzymy na takie comiesięczne opłaty, w domu, słuchajcie, jest taniej. Wiadomo, że jest kredyt przy domu, wiadomo, że gdzieś tam tych opłat dodatkowych no jest więcej, typu właśnie ten podatek za grunt, typu ubezpieczenie domu, no bo jak już mamy dom, no to chcemy go ubezpieczyć na jakąś większą kwotę, żeby później nie było mm, problemów. To, jakie Wy decyzje podejmiecie, no to oczywiście już leży w Waszej kwestii. Jestem bardzo ciekawa też, jak to u Was wygląda, bo być może macie porównanie, a jeśli nie macie porównania, to dajcie znać, jak mniej więcej u Was prezentują się rachunki właśnie za prąd, czy gaz, czy ogrzewanie na przykład peletem w takie miesiące też zimowe. No i czy według Was rzeczywiście takie mieszkanie w bloku jest albo może być droższe od mieszkania w domu, bo oczywiście zdaję sobie sprawę, że są też bloki bezczynszowe, gdzie płaci się na przykład za gaz według zużycia, za wodę według zużycia, no i tam powiedzmy jakieś sto złotych zazwyczaj jest jakiś tam fundusz remontowy. No i w takich blokach wtedy żyje się, uważam, o wiele, wiele lepiej i taniej niż w tych blokach spółdzielczych, które moim zdaniem naprawdę na maksa oszukują ludzi. W sensie zdaję sobie sprawę, że oni też mają jakieś swoje opłaty, ale to, co się dzieje w spółdzielniach, to no nie przemówicie mi po prostu, że to nie jest chamstwo, bo inaczej już tego mm, nie mogę nazwać. Także mam nadzieję, że otworzycie oczy, że może ludzie zaczną gdzieś tam trochę bardziej kontrolować te spółdzielnie, sprawdzać, czy na pewno opłaty, które naliczają, są podstawne, no i że gdzieś tam może rozejrzycie się za mieszkaniami bezczynszowymi. Chociaż z tymi też nie jest tak kolorowo, bo zazwyczaj te bloki spółdzielcze są wykonane lepiej, <laughs> bo są zazwyczaj starsze, te mury są grubsze, te mieszkania są bardziej mm, lepsze akustycznie, no bo w tych nowych blokach bardzo często słychać, jak sąsiad szura kapciami nad nami, więc to też nie jest super rozwiązanie. Także wygląda na to, że nie ma rozwiązania idealnego, ale ważne jest to, żeby każdy gdzieś tam dostosował to pod siebie i żeby był zadowolony, a nie żeby tkwił w miejscu, które jakby, no, z którego nie jest zadowolony. Także idziemy do przodu, moi drodzy. Z tą dawką motywacji Was zostawiam i czekam na komentarze, jak to u Was wygląda. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, <laughs> w zależności od tego, kiedy ten filmik oglądacie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!